Kiedy wcale nie wiem, jak to może skończyć się.
Przypominam, jutro Dzień Kobiet, ósmego marca, a dzisiaj zaproszenie do Groty Solnej, a firma Oriflame przekaże kupon na zabieg kosmetyczny, zabieg migdałowy na dłonie. W akcji biorą udział także sędziowie z Opolskiego Kolegium Związku Piłki Nożnej.
Będziemy?
Oczywiście, żeby nie w takich okolicznościach, ale żeby się przemógł, to nic nie kosztuje, nic nie boli, można tylko zyskać i pomóc potrzebującym.
Przy okazji promujemy swój sport w Opolu. Bo to coś nowego w Opolu? Można powiedzieć, że tak, no jeszcze w Opolu nie było takiej drużyny w Opolszczyźnie jeszcze nie było drużyny futbolowej, jesteśmy pierwszą drużyną, istniejemy od dwa tysiące jedenastego roku, więc jesteśmy bardzo młodą drużyną.
Tutaj jest autobus Japobowicki od dziesiątej do godziny piętnastej. Można oddać krew.
Zaczynamy rozgrywki w tym roku, w tym roku mamy sparingi, ligę zaczynamy, więc zobaczymy, co z tego będzie.
Tak, walnę wam zdjęcie, ale wy pokażecie tutaj teraz pokaz, tak?
No, jesteśmy w bardzo dobrej myśli, bo jednak mamy dobrych zawodników, zawodników mamy już ponad czterdziestu, więc trochę chłopa jest.
Piłkarski? Dobrze.
No i możemy coś osiągniemy, będziemy się starać na pewno.
Spowodowane było prośbą właściwie przyjaciela, którego brat uległ poważnemu wypadkowi samochodowemu i była potrzebna krew. Wtedy właśnie zdecydowałem się po raz pierwszy przełamać taki strach i pójść oddać krew do stacji krwiodawstwa. Później już było z górki. A przez pewien czas trochę gdzieś człowiek o tym zapominał, nie chodził, nie było takiej potrzeby dla nikogo. W tej chwili próbujemy troszkę zmienić też wizerunek sędziów, trochę scalić środowisko. I pomyśleliśmy, że warto byłoby pomagać ludziom w taki trochę niecodzienny sposób. Jest to już drugi, druga akcja, w której bierzemy udział jako Kolegium Sędziów Podokręgu Opole. I mamy nadzieję, że będzie, będzie to kontynuowane w dalszych latach, w dalszych miesiącach.